Zatrudnieni tu wysoko kwalifikowani pracownicy wykonują poszczególne czynności montażowe sprawnie, dokładnie i solidnie. Zwój blachy już się rozwija. Niedługo powstaną z niej poszczególne elementy karoserii. Odpowiednio pocięta trafia pod ponad sto pras czołowych światowych firm Verson, Schuler, Bliss. Wytłoczone części karoserii trafiły do zakładu jej montażu wyposażonego w automatyczną linię wielopunktowego zgrzewania podłogi i szkieletu nadwozia włoskiej firmy M S T. Karoseria zaczyna przybierać właściwy kształt. W dużym stopniu zautomatyzowany i skomputeryzowany proces produkcyjny jest gwarancją wysokiej jakości wytłoczek. Precyzyjnego połączenia elementów karoserii dokonują wysokiej klasy roboty amerykańskiej firmy Unimate.
Ciekawe, czy jest dwadzieścia.
Polakierowane nadwozie podlega ścisłej kontroli jakości.
Zgadza się? Zgadza się.
Wysoka jakość produkcji to przeszłość, teraźniejszość i przyszłość polskiego przemysłu motoryzacyjnego. To fabryka samochodów osobowych w Warszawie. Ergonomiczny układ stanowisk pracy zapewnia wysoką wydajność i bezpieczeństwo. Praca ludzka ograniczona została tu do niezbędnego minimum. Zakładane są jedynie drobne podzespoły, większe natomiast dostarczane są bezpośrednio na linię za pomocą sterowanych automatycznie środków transportu. Zatrudnieni tu wysoko kwalifikowani pracownicy wykonują poszczególne czynności montażowe sprawnie, dokładnie i solidnie. Montaż silnika odbywa się na przenośnikach podwieszonych, dostarczających zmontowany silnik na stanowisku. Wszystkie zewnętrzne części karoserii wchodzą teraz do konduktorów głównych, gdzie następuje ich wstępne zespolenie. Taki proces technologiczny pozwala na zmniejszenie pracochłonności, wzrost wydajności, optymalne wykorzystanie powierzchni produkcyjnej, wzrost jakości i powtarzalności wymiarowej produkowanych zespołów nadwozia oraz zmniejszenie uciążliwości pracy. Zainstalowano tu czternaście linii automatycznej obróbki wiórowej znanych firm. Ustawienie świateł i F S O Polonez opuści bramę fabryki. Jeszcze tylko założenie kół, których geometria za chwilę zostanie ustawiona i kolejny nowy samochód staje o własnych siłach. sto dwadzieścia dwa hektary powierzchni, dwadzieścia trzy tysiące pracowników, wysoko kwalifikowana kadra, dwanaście zakładów filialnych, pięćset zakładów kooperacyjnych. Nowoczesny potencjał produkcyjny i technologiczny. Produkcja sto tysięcy samochodów rocznie, czterdzieści dwa procent produkcji na eksport.